Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy o spotkaniu, które się odbyły w niedzielę i o spotkaniu, które właśnie kończy osiemnastą kolejkę właśnie. I sobie na początku pogadamy o Zagłębiu Lubin i Rakowie Częstochowa. Gola dla Zagłębia Lublin strzelił Szysz, a dla Rakowa Częstochowa strzelił Avi Lopez i Balić, który walnął samobuja i przez to Raków Częstochowa zamiast zremisować z Zagłębiem Lublin wygrał. Mecz się zaczął o piętnastej i gospodarzami byli Lublinianie. Kolejne spotkanie, które właśnie kończyło właśnie niedzielę, to był Lech Poznań i Śląsk Wrocław. Mecz się zaczął o siedemnastej trzydzieści i go zastrzelił Johansson. Mecz y, był właśnie na stadionie Lecha Poznań. Kolejny mecz, który dzisiaj sobie na pewno będziecie oglądać lub kibicować, jeżeli jesteście z Gliwic lub z Poznania. Dzisiaj będzie Piast Gliwice i Warta Poznań. Mecz się zacznie o osiemnastej, więc się przygotujcie. Oczywiście tam dzień później omówimy ten mecz, właśnie podam wam dokładny wynik i w ogóle zrobimy unboxa tego meczu. Jeżeli jesteście ciekawi innych tam meczy z innych lig, piszcie komentarze, ja wam wszystko to sprawdzę. Możecie się nawet podzielić, jakie ligi oglądacie i jakie ligi interesujecie się, jakimi ligami właśnie.